Witajcie kochani. Jako że mówi się w zdrowym ciele zdrowy duch, zapraszamy Was dzisiaj na odcinek, w którym pokażemy serię ćwiczeń do wykonania w domu, pozwalające zachować Wasze zdrowie i elastyczność. Dlatego zapraszamy Was na ćwiczenia rozciągające. Zacznijmy od czegoś prostego na odcinek lędźwiowy. Podpieram się na łokciach, właśnie tak. I teraz unosimy powoli nogi, jednocześnie kontrolując poziom napięcia mięśni przywodziciela. Aha. Świetnie Wam idzie. Ekstra! Na końcu możemy sobie nogi przytrzymać i cieszyć się tą wygodną pozycją przez kilka chwil. To proste ćwiczenie skierowane jest przede wszystkim do osób, które prowadzą raczej osiadły tryb życia. Jeszcze chwileczkę. Tak, pomedytujmy tak. Świetnie Wam idzie, jesteście super. Trzymajcie. Uwaga. 3, 2, 1 i starczy. A teraz przejdźmy do kolejnego ćwiczenia rozciągającego. Na potrzeby naszej prezentacji wykorzystamy tę oto sofę. Prawą ręką podtrzymam swoją równowagę, natomiast lewą podciągnę swoją nogę. I teraz trzymamy. Razem. 3. Świetnie. Osoby, które pierwszy raz uczestniczą w rozciąganiu, mogą usłyszeć pewnego rodzaju trzaski czy też łamania, ale nie przejmujcie się tym, to jest normalne. W końcu mamy dwie nogi i możemy zawsze je wykorzystać. 2. Trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie. 1. I odkładamy nogę. Świetnie. A teraz rozciągamy mięśnie trój- i czworogłowe, starając się sięgnąć stopą jak najdalej się da. No oczywiście razem. Próbujemy. Tak, dokładnie. Jeszcze trochę. Aha. Jesteście świetni. Naprawdę fantastyczni. Trzymajcie. 3, 2, jeszcze chwilkę. 1 i wracamy do pozycji wyjściowej.
Po tych wyczerpujących ćwiczeniach zróbmy sobie przerwę. Napijmy się witaminek, a ja rozciągnę sobie moją obręcz barkową. Jesteśmy rozgrzani, więc czas na trening palców. Zaczynamy. Powtarzajcie za mną. Brawo! Jesteście najlepszą grupą, jaką do tej pory miałem. Jesteście po prostu świetni. Ale pamiętajcie, ważne jest, by swoje treningi wykonywać regularnie. Tylko w ten sposób będziecie wyglądać tak jak ja, Jack, lat 20. Teraz na zakończenie specjalny numer, którego opanowanie zajęło mi 7 lat w Tybecie. Jak się okaże, numer ten mogą wykonywać tylko mężczyźni o silnej woli. I nie tylko woli. Osoby o słabych nerwach proszone są o opuszczenie sali. Zaczynajmy.